Dobra, zaraz.
Kołowrotek możesz mi dać sobie. Zostaw te cierniki, lecimy.
Blisko są. Branie już chyba z dziesiąty rok.
Pode mną. No pięknie to wygląda. Oj, oj, oj. Ula. Piękne do walenia.
Jest,
Końcu. Szczupaczek. Witam was wszystkich. Kolejny wyjazd. Tym razem szczupaki. Na morze nie ma pogody, więc odpuszczamy. Mieliśmy jechać jeszcze na belony, ale, ale jest pogoda. Znaczy może nie na szczupaki, ale na jeziorach będzie łatwiej. Jedziemy na nasze tutaj rejony. Szukamy jakichś a, dziur między zatokami. Spróbujemy trochę łowić na otwartej wodzie. Na pewno nie będą to jakieś spektakularne wyniki, ale zapolujemy na jakiegoś większego szczupaka. Mamy popołudnie, mamy jutro cały dzień. Robimy sobie nockę, jadę z Kacprem, także trzymajcie kciuki, zapraszam do oglądania. No, czekaj, daj, ja już trochę zajdę. Zanosimy towar do sklepu. Szybkie zakupy. I lecimy na rybki. Rybkowo poleca.
Tak, to pożyją. To się chowaliśmy.
No. No moje, ale zostaw, nie będę już to wywalał, mamy tam gratu. Zabiorę sobie razem. E, szczypce lub sonik długie, szczupakowe potrzebuję, bo no jak nie ma, to wezmę, ale daj tego stry.
To sobie daj, tu masz, patrz jakie ładne.
Co? Fajnie, w macie chociaż masz siłę.
No daj te. Dobra, to bez... Czyli zagięte, te są proste.
Nie mam Wędki sprzedaję
Nie wiem, które lepsze. Dobra, weź go. Daj tego Weź mi zbić zrzucie.
prawej ręce Tak jest.
Co tam?
No i położysz, położysz.
Jutro jak coś mnie nie ma.
Jest to zdjęcie, wiesz o co chodzi.
Jesteś ty?
Jestem do południa, więc damy radę.
Dobra.
Ja zaraz.
Kołowrotek możesz mi dać sobie. Ten mój. Zrobił go w ogóle? Rolkę?
A rolkę to sprawdzi dopiero jak weźmiemy
Ojej, jakoś taką cienką włożył. No dobra, działa, sprawdzimy. Sprawdzimy, że Co?
Nagrywasz.
W razie czego.
A co? No jest dużo przecież.
No ale czy masz
Ma, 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 ma.
To nie biorę, a, a może dla siebie nawet?
Ma, ma.
Nie no, wezmę.
Ty, Robson, pamiętaj, jakbyś coś z Westina zamawiał, to Baltic Pike'ów nie ma tych osiemnastek. E, Bultis Baltic.
Póki co nic nie zamawiałem z Justina. Mogę zamówić, ale...
No to dobrze. Nie, nie, nie zamawiaj. Wrzuć po prostu, wrzuć osiemnastki Baltic Pike'i przy okazji, jak tam będzie, bo ja zabrałem wszystkie.
Ja, to były ostatnie nie usuwałem.
No. Dobra, lecę. Jak coś, to kontakt.
Dobra.
Zostaw te cierniki, lecimy.
Blisko są.
Siemandero, moi drodzy. Sytuacja wygląda następująco. Duża woda nas pokonała, burze nas wygnały. W sumie cztery godzinki łowienia, zero kontaktu z rybą. Postanowiliśmy zmienić miejscówkę. No i patrzcie, gdzie my jesteśmy. W sumie sami nie wiemy. Wybraliśmy palcem na mapie. Zakopaliśmy się po drodze. Od kopani dojechaliśmy i zobaczcie, trafiliśmy do raju. Mam nadzieję, że to jest wędkarski raj. Jezioro bez nazwy, okolice Drawska. Takich jezior jest pełno na mapie. A Kacper Psychol już łowi okonie. Tak naprawdę jest dziewiąta, więc pływać już nie będziemy. Ale woda wygląda bajecznie.
Szczupaki się jeszcze rzucają.
Co ty gadasz? Na pewno nie ma ryb.
Dwa, dwa ataki i dwa okonie.
Tu nie ma ryb. Ja pierdzielę, ty, to tak wygląda, jakby miał strzelić.
No, branie już chyba z dziesiąte mam.
Pode mną. No pięknie to wygląda. Woda nieduża, dlatego wybraliśmy. A ryby jak wszędzie. Jutro sprawdzimy cały dzień. I witamy Was o piątej rano. Nie, to kawałki są, mówię, da się tutaj łowić. Witamy Was o piątej rano z tego urokliwego jeziorka. Drapieżnik gania. Pytanie numer jeden. Czy tutaj mieszkają szczupaki? Na pewno jakieś mieszkają, ale czy mieszka ich tyle, ile my byśmy chcieli?
Ale branie. Ile tu jest ryb?
Uuu. Tiger nie chodzi? Jak to tak? Jezioro raczej płytkie. Dużo roślinności. Ale drobnica pod nami. Pa, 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 ile rybek. To takich grubszych.
To patrz tutaj, to jest już, ale chyba szczupak.
Takie pod szczupaczka. No, no widzę, że żerkiem będzie ciężko łapie tam.
Widzisz, to jest to ranne, ranne żerowanie.
To jest ranne żerowanie, no dobra. Ole, tu pa, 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 pa.
No to okoń.
Ta, to to.
Daj mi go złowić.
No łów go, no co.
Ale to nie dorzucę.
Dorzuć. Oj, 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 mister.
Była ryba?
Było branie. No niestety. Nie było to chyba nic ogromnego, ale to było branie. To nie okonia.
Nie no co to?
Okoń.
No ale taki sam kurde, a miał najsilniejszy zdecydowanie.
Nie, no największy.
No największy.
Ładna rybka.
Ale miał kurde odjazd. <laughs> Bo że tyknięcie w opadzie i już myślałem, że jakiś szczupak, a to taki. O.
Paczka okonia.
Jest, udowodniłem.
Końcu. Szczupaczek, ale.
Ale jest szczupak, także udowodniłem.
No. Ale od razu tego. Tu widziałem, że trochę głębiej. Mikro szczupaczek. Ale jest.
Fajnie, fajnie cię widzieć, szczupak.
Czyli jesteście.
Ole połknął.
No niestety. Nie wiem, czy on przeżyje. Poszedł. Zaczęło się. Taka przynęta, taka ryba. Szczupaki nas olewają. Dwie krótkie ryby. O Jezu, w ogóle nie leci. Urotek rzęzi. Kacper łowił okonie, ze trzydzieści okoni wyciągnął, więc nie pozostaje mi nic innego jak pobawić się z okoniami chwilowo. O, mulec rozkręcony. O, dziubią, faktycznie. No, widać jak idzie. No, jak widzicie, praktycznie w każdym rzucie atak. Kilka takich całkiem fajnych było złowionych. Pum, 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 pum. Ale generalnie to jest standardowy rozmiar, jaki tu pływa. Ule. Piękne dowalenie. Ładna rybka. Bardzo ładna.
Co to jest?
Bardzo ładne oko. Ojoj. Nie, no dobra.
No co?
Mówisz, że na podbierak zasłużył?
Kurde, potem ma spaść.
No ładnie. Głębsza woda. No już naprawdę. Fajny garbusek, zobaczcie.
Czekaj, ja też nagram.
Oj kurwa. O Jezu. Co to jest? Co to jest?
Blony?
Nie, wiesz co, w zaczepie chyba.
W sensie, że blony.
No, sztywny zaczep. Okoń, ale chyba jest jakiś kołek. Ale ciągnie.
Nie.
Widzisz, co się dzieje?
No.
Wyszedł.
Jeden konia.
Ale ładny. Znowu piękna ryba. Ten to kurwa jest chyba największy, co dzisiaj?
Taki sam.
Taki sam? Nie, no co ty? Co ty, bardziej mięsisty. Patrzcie na to. No pięknie.
O, drugi.
Pięknie. Kawałek głębszej wody i, i okoniowe Eldorado. Moi drodzy, drzemka zaliczona, dwie godzinki się kimnąłem. To ranne wstawanie wiele nie dało. Słabe żerowanie szczupaków. O, widzę, ładnie zaczął wiatr wiać. Kacper oczywiście nie śpi, tylko łowi, ale mówi, że też tylko okonie biorą, także lecimy pewnie na okonie. Kacper jednak poszedł odpocząć na relaks. Wiatr trochę mocniejszy, co powinno wróżyć dobrze. Teraz cały czas łowiliśmy w dryfie, teraz będę takie głębsze miejsca. Ogólnie tu jest płytko, ale próbował obławiać. A już okonek jakiś odprowadza. Będę próbował obławiać i za szczupakiem, i za okoniem. dwadzieścia rzutów na mniejsze, na większe przynęty. I tak będę się czesał, przesuwał. Zobaczymy, no fajnie by było jakiegoś szczupaka tutaj złowić, bo, bo ja czuję, że tu one są. Pogoda nie jest może szczupakowa. No. Wszedł, wszedł w kotwicę. Piękna rybka. Mm, ładny. To już rybka w stylu jak na dzikie bajorko przyzwoita. Zobaczcie sobie sami. Zobaczcie sobie przynętę. Już od dłuższego czasu na takie dziubanie drobnych okonków. Przynęta Delfin Stinks Ribs. Tak wygląda. Bardzo fajnie się spisuje. Na wielu wodach już sprawdzona. I całkiem fajna cena jest jej. Polecam. Głębokość jeziora trzydzieści centymetrów do takich maksymalnie dziur metrowych. Główka jeden gram.
Delikatny opad. Zre- o, właśnie było dziubnięcie. Z reguły branie jest właśnie przy opadzie. O, odprowadził okonek. No tu jest fajnie, bo można właśnie trochę poprowadzić dłużej przynętę. Na tych płytszych rejonach po prostu jednostajne ściąganie też daje radę, jak są ryby. Zmienię chyba miejsce, bo już tutaj przełowiłem dziurę. Patrzcie na to. Piękne uderzenie. Piękna rybka. Aż sobie zrobię zdjęcie. Mała główka powoduje, wraca do wody. Znowu trochę ładniejsza rybka. No taki przedział od piętnastu do dwudziestu pięciu centymetrów tu króluje. No jest ich tutaj niewyobrażalna ilość, są wszędzie. Gdzie się nie stanie, tam praktycznie się robi brania. Kolejny pasiaczek. Mocno łykają. Pięknie żerują. O nie, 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 nie. Dawaj gumkę można. No, uratowana. Spotkałem przed chwilą na łódce miejscowego wędkarza. Trochę nam opowiedział o tej wodzie. Oj. No twierdzi, że tutaj jest bardzo dużo szczupaka. Że dosyć mocno zarybiona. Twierdzi, że łowił bardzo duże ryby, nawet po dziesięć kilo. Połowił godzinkę, mówi, że nie ma kontaktu. Twierdzi, że ryba w trzcinach siedzi. Pochowana. Także zaraz popróbujemy trzciny obłowić. No, czyli wiadomo, jak z każdą wodą. Trzeba czekać, aż się ryby odpalą. I wtedy jest szansa.
Chyba tym ostatnim ogonkiem w bardzo ładnych kolorach się z wami pożegnam. No, okoniowe Eldorado można naprawdę było złowić ile się chciało w różnych rozmiarach, ale generalnie przyjechaliśmy tu szukać szczupaków. Woda z potencjałem, ryby są, ale no nie było dzisiaj żerowania, nie było praktycznie. Dwa małe, po jednym małym szczupaczku złapaliśmy z rana. <clears throat> W dzień nic kompletnie się nie działo. Tak naprawdę tylko i wyłącznie okonie uratowały nam zabawę. Większość jeziora przełowiliśmy. Praktycznie tylko taka jedna trzecia dała się łowić, wszędzie było płytko. Tutaj było tak około metr z hakiem. O, zobaczcie, jak te okonie cały czas pięknie biją. Tylko wpadnie góra. Na dzisiaj już wam podziękuję. Trzymajcie się dzielnie i do następnego odcinka. Do zobaczenia.